Naszych gości. To tak szybko poszło, nie, no niemożliwe.
Coś się znalazło. Tak. Chodzenie z wykrywaczem metali po plaży to dla jednych jest oczywiście hobby, dla innych świetne źródło dodatkowego zarobku, zwłaszcza w okresie letnim, bo wiemy, że w piasku, ale nie, jak widać nie tylko w piasku, ale także w naszym ogródku <laughs> można znaleźć nie tylko drobne monety, ale także, o właśnie, co tam można znaleźć?
O, biżuterię, proszę Państwa, różne kosztowności niesamowite. No właśnie, czym jest to, jak to się mówi, wykrywanie skarbów, detektorystyka właśnie, dokładnie.
No. Detektorystyka.
I czy to w ogóle jest legalne? Jestem ciekawa.
W praktyce pokazuje nam Patryk, który coś tam wynalazł i za chwileczkę do nas dołączy. Mamy to!
Znalazłeś? To chodź do nas, o, pokaż, dobra, dobra, pokaż do kamery i chodź do nas.
Jest, coś tam. O proszę.
Ja jestem ciekawa.
Patryk Chmielewski za chwileczkę do nas dołączy, a u nas już i z nami?
Witamy serdecznie. Martyna Przysucha, detektorystka i jeszcze prywatnie narzeczona pana Patryka. Witamy serdecznie.
Dzień dobry. Co tam znalazłeś? Poka, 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 poka. Co to takiego?
Niestety tylko nic ciekawego.
Aha, niestety tylko nie...
Co to za...
I zazwyczaj tak to się zdarza, że nic ciekawego. Nawet ci nie sprecyzuję za bardzo coś to takiego.
Co to jest?
To jest prawdopodobnie jakiś kapselek po prostu.
Czy to wygląda na pognieciony i zgnieciony skarb?
I to my zakopaliśmy ten kapselek?
Nie, nie. My tego nie zakopaliśmy.
A to tak się samo.
To Patryk to odkrył, to się tak samo.
A, myślałam, że my coś zakopaliśmy, a źle zrozumiałam. Myślałam, że to takie będzie fajne. No dobra.
Spocznij, druhu!
Wyszło jak zawsze, słuchajcie. Ale rzeczywiście temat niezwykle ciekawy. To nie jest najciekawsze znalezisko, a jestem pewna, że jakieś ciekawe wy macie już w swojej, nie wiem, walizce ciekawych znalezisk.
Znalezisk. Ciekawych ciekawostek, opowiadaj.
A no, zależy, czy chodzi o rzeczy współczesne, czy może bardziej trochę starsze. A jeśli chodzi o starsze rzeczy, no to było ich naprawdę sporo. A można powiedzieć, że chyba jednym z takich moich ulubionych to jest odważnik monetarny hiszpańskiej monety.
O!
Gdzie to znalazłeś?
No, znalazłem to w Świętokrzyskim. Właśnie z tego województwa pochodzę, okolice Sandomierza. Także ciekawe, ciekawe tereny, bardzo ciekawe znaleziska.
Mhm.
A, Martyna, powiedz, co ciebie zachwyca w tym, chciałem powiedzieć sprzęcie, ale to przecież nie o sprzęt chodzi, tylko o co?
Ja na początku nie interesowałam się tym w ogóle.
Aha.
Nie oglądałam, no kompletnie jakby to nie istniało. Dopiero jak się zeszliśmy, no to zaraził mnie, tak powiem, tym, tak.
Siłą rzeczy.
Aha.
No i naprawdę teraz jak z nim chodzę, to naprawdę można ciekawe rzeczy znaleźć, no ale no niestety nie wszystko można zachować.
No właśnie.
No właśnie o to chodzi, ale naprawdę, jak on odpoczywa, bo tym machanie tym wykrywaczem też jest ciężkie.
Mhm.
Jak odpoczywa, no to na przykład ja też sobie z nim pochodzę, ale tak, żebym cały czas To nie.
Okej.
No właśnie, a skąd wiecie, co można zachować, a co nie? Jakie są tutaj reguły?
No właśnie, te przepisy nie są do końca dobre, nie są dokładne. Ciężko je zinterpretować. Tak naprawdę tutaj wszystko zależy od danej osoby. W gruncie rzeczy, rzeczy współczesne oczywiście możemy szukać, tak jak na przykład plaże, ale rzeczy starsze, tutaj już chodzi o wojewódzkiego konserwatora zabytków. I tak naprawdę jeden uważa, że jakaś rzecz dana jest zabytkiem, trzeba ją oddać, ale już inny uważa, że nie trzeba.
Tak. Mhm.
Mhm.
Także to wszystko zależy od danego województwa, od danego urzędu.
Wiemy, że to, co najcenniejsze, to oczywiście ten pierścionek zaręczynowy, prawda, który znalazłeś i potem sam wykorzystałeś.
<laughs>
Nie, okej.
To jest żart Tomka, to jest żart Tomka.
Nie, dobra. Widzę, że nie.
Uratuję sytuację.
Ale to by było bardzo ciekawe.
Bo o tym sobie troszeczkę poza anteną rozmawialiśmy.
To by było.
Wiadomo, że to nie ten pierścionek zaręczynowy, ale opowiadaj, co znalazłeś na przykład za pomocą tego przyrządu na polskich plażach.
No nie.
Co można znaleźć? No bo biżuteria tam po prostu leży.
Tak, biżuterii jest bardzo dużo, zwłaszcza w sezonie, wiadomo. Złoto, srebro, ale głównie oczywiście bilon, pieniążki. Ale przy odrobinie szczęścia zależy, jeśli ktoś je ma, no to naprawdę można dużo rzeczy znaleźć i przy okazji sobie właśnie na tych plażach zarobić.
No właśnie, czy można się autentycznie wzbogacić w ten sposób?
Tak, tak, zdecydowanie uważam, że tak, zwłaszcza jeśli ktoś ma blisko na przykład nad plażę, no to wtedy te koszty transportu nawet już nie wchodzą
Co ty mówisz?
No tak.
w grę i sobie każdego wieczora może wieczorem przejść po całym dniu i nazbierać naprawdę bardzo dużo ciekawych.
To ile? Ile na przykład? Tak średnio można powiedzieć.
Jeśli nie liczyć tutaj jakichś metali szlachetnych, no to myślę, że nawet koło stówy można uzbierać w sezonie, takie
Mhm.
Tak po prostu sobie
najlepsze dni.
O proszę.
chodząc na spacerze, że tak powiem.
Dokładnie.
Ale tak średnio, no to po prostu jakieś 30, może 40 zł dziennie w sezonie, no to i tak codziennie, jeśli ktoś chodzi regularnie i do tego doliczy się jakieś tam metale szlachetne, jak pierścionki i tak dalej, no to już może się zrobić ta suma naprawdę
No to jest dużo.
Jasne. I mówimy o tym oczywiście tak zwanym pasie przybrzeżnym, czyli o plaży i tam to wszystko jest legalne.
ciekawa. Tak. Tak.
Prawda? Tam żadnych zgód, żadnych pozwoleń to zupełnie nie wymaga.
Tam jest w pełni legalne.
Dobra, Martyna, powiedz mi tylko jeszcze, to ty usłyszałaś, czy coś tu, tak?
Tak, usłyszałam tak.
Coś się wydarzyło.
Coś było tak.
No, powiedz, słuchajcie, znowu coś tu się wydarzyło.
Oj.
Nie, to coś tu rozbieramy podest dzisiaj po programie.
Coś tam jest, a bo to jest pewnie rusztowanie nasze.
Słuchaj, gdybyś mogła tylko nam powiedzieć takie pierwsze podstawowe abecadło, jeżeli chodzi o obsługę takiego sprzętu, bo nie mam żadnych słuchawek na sobie, a powinienem mieć?
Mhm. No, można mieć, ale też nie trzeba, wystarczy, że normalnie.
Można. Okej.
No tutaj to ogólnie...
Co to jest 197 albo 48, co się pojawia tutaj? To jest to, co za chwileczkę...
To już bardziej pytanie do Patryka, no bo tak, bo ja takimi technicznymi bardziej sprawami.
A jednak! No dobrze. No dobrze, ale wybieramy sobie po prostu różną, którąś z funkcji, które tutaj widzę, tak? Jeżeli chodzi o teren.
Tak, to jest pole.
Okej.
To też jest park.
To zostawmy. Dobra, wybieramy sobie park i co?
Ale to tak, dotyk.
Bardzo...
To już trzeba przyciskami wszystko.
<laughs> Chodź, chodź, pokażesz.
Dobrze, ale tak blisko, słuchajcie, bardzo blisko to teraz, dobra, zostawmy na razie tutaj obsługę tej elektroniki, natomiast jeżeli chodzi o sam proces, to co?
Patryk. A co to teraz jakiś inny dźwięk?
Lewo,
Lewo,
Tu różne są
prawo, tak?
prawo. To
dźwięki.
A co, od czego jest ten dźwięk?
wszystko to są metale, które teraz słychać właśnie.
Inne daje na żelazo, inne daje na kolor.
I co? Przede wszystkim liczy się tempo.
Poczekajcie, nie mówmy na raz, nie mówmy na raz.
Inny dźwięk.
Inny dźwięk na żelazo, inny na...
Że na kolor. To na przykład monety.
A to jaki to był kolor?
Tutaj na przykład raczej duże żelazo będzie.
Ale czad.
Tak, właśnie.
Dużo. Mhm.
Czyli od rusztowania i tak dalej.
No tak, no tak.
Czyli kopiemy, a nie, to rusztowanie.
To
Ajajaj.
Ale może później.
chciałbyś, ale może na tą trawkę pójdźmy jeszcze troszeczkę, co? Jestem ciekawa.
Mogę iść troszeczkę na trawkę. I co, idziesz krok po kroczku?
Tak.
Tutaj bogaci ludzie czasami przychodzą, drodzy państwo.
Ale czad.
<laughs> Może coś zgubili.
Okej.
Oczywiście tempo takie trochę szybsze
Szybszej, szybsze.
Szybsze, tak.
i bardziej do przodu.
Bardziej.
O, było, było.
Było. Coś.
Tu?
Tutaj, zaznacz tutaj, zaznacz tutaj.
Tu.
Dobra, proszę. Tak jest.
To będzie skarb.
O!
Dobra.
Tak jest. Nikt tego mam nadzieję.
I co teraz? To nasz.
Powinno być X-em, tak jak piraci zaznaczali.
No właśnie.
I teraz kopać trzeba.
I co się dzieje, powiedzcie jeszcze w waszych emocjach?
Teraz kopiemy.
Jak dobry dźwięk usłyszycie?
Myślę, że właśnie najciekawsze to jest to, że nigdy nie wiemy, co jest w tej ziemi zakopane, co tam jest.
Właśnie, to jest czad.
To jest najfajniejsze.
No i to jest ta adrenalina, że czasami może się nic nie udawać, cały dzień może nic nie wychodzić z ziemi ciekawego, sam złom, jakieś gwoździe i tak dalej.
Aha.
Aż tu nagle coś ciekawego wyskoczy z ziemi i jest wtedy ta radość, ta satysfakcja, że godziny się poświęciło, ale się udało, tak?
I ja to czuję, ten moment, kiedy rzeczywiście coś tutaj nam wyskakuje, prawda?
Ja się tak podekscytowałam teraz, nie wiem dlaczego, ale to mnie strasznie jakoś że tutaj jest coś skarb.
To jest coś ekscytującego w tym, prawda?
Tak, jest to wciągające, no bo nie wiadomo, co tam jest w tej ziemi, nie?
Aha, troszkę można sobie też odpocząć przy tym. Mówiłaś, że oczywiście fizycznie to jest wyczerpujące, bo sobie wyobrażam, bo
Po długim czasie, tak.
Tak.
3 godziny chodzenia w ten sposób to rzeczywiście prawa ręka jest potem do wymiany.
No,
Ale głowa troszkę odpoczywa?
troszkę tak, można się uspokoić, no bo jednak to cisza, tylko wykrywacz.
Okej, my tutaj, proszę państwa, mam nieodparte wrażenie.
To coś mało jest tych rzeczy, bo to pewnie ktoś zbierał.
Nie, nie, ja tu tak mało, tak, jest mało, jest mało. No, tutaj nic się nie dzieje tak naprawdę. To złoto pokazuje, nie?
No dobrze, słuchajcie, a czy...
Teraz ten dźwięk, to jest to? To jest to, złoto nam pokazuje.
Tak, ty jesteś, wiesz, człowiek ze złota, Tomek.
Tak, złoto to takie bardziej niższe dźwięki, jak na przykład 20, 22, jakby położysz ten pierścionek, obrączkę, to prawdopodobnie będzie sygnał 22, 21.
Niższy. Serio?
Nie martw się, nie martw się.
Ja to spróbuję, że empirycznie spróbuję.
A właśnie, a jeśli chodzi o głębokość, to jeszcze może na koniec, czy tutaj jakby jak daleko sięga ten sprzęt, jeśli chodzi o czujnik?
Zależy, jak duże rzeczy są. Właśnie takie obrączki, no to na przykład ten podstawowy wykrywacz, no to sięgnie.
Jest.
Jest?
2,5, tak jak 6, 2, 2, to jest to?
To będzie to.
Tak,
Tak.
Jej, aż...
tak.
A, fajnie.
Ekstra. Dobrze, proszę pana, ja moje szczęście w takim razie już znalazłem. Dziękuję ci bardzo. Na jaką głębokość jesteśmy w stanie, a może z jakiej głębokości jesteśmy w stanie coś wydobyć i usłyszeć?
No właśnie, jeśli chodzi o takie obrączki, jakieś monety, no to myślę, że to będzie głębokość tak od 5, znaczy wiadomo, od samej powierzchni do 20-25 centymetrów.
Okej.
Czyli to jest taka w miarę niezła głębokość, ale sprzęt jest podstawowy, także też nie jest nic niezwykłego.
Aha. Tak na szpadel.
Na szpadel.
Tak na szpadel damy radę.
No.
Aha.
Ale oczywiście jeśli ktoś chodzi za takimi rzeczami wojennymi, no to już naprawdę można wykopać coś nawet z metra, może nawet głębiej.
Mhm.
Wszystko zależy od wielkości, tak?
Wow.
Jeśli jest przedmiot podłużny na I głęboko, to i tak będzie ten sygnał i doświadczony jeszcze poszukiwacz na pewno go usłyszy.
Okej.
Dobrze, to na koniec nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy mnie zapytali, kiedy ten ślub?
Słuchajcie, to... Właśnie oddaję to we właściwe ręce, życząc znalezienia prawdziwego złota, mój drogi. Bo widzę, że...
Liczę na to.
Nie ma co czekać, ale to na inną rozmowę, dobra, bo
No nie ma co czekać.
Oczywiście.
tutaj ja widzę, że rozkręciliśmy kolejny temat. Proszę Państwa, dzięki serdeczne.
Dziękujemy wam bardzo.
Proszę Państwa, w